Witam serdecznie, Wasz Soul Voice. Dotrwaliście do czwartego odcinka lub po prostu tylko słuchacie czwartą część, więc zachęcam do posłuchania wcześniejszych odcinków. W tej części opowiem Wam, czym się różni, przypomnę, bo chyba w pierwszym odcinku troszeczkę już na ten temat wspomniałam, czym się różni lewatywa od hydrokolonoterapii, ponieważ jest to też dość znany zabieg i dość ważny i myślę, że powinniście na ten temat wiedzieć trochę więcej. Lewatywa, kochani, polega na wypłukaniu jedynie końcowego fragmentu okrężnicy, czyli odbytnicy oraz esicy. Tymczasem hydrokolonoterapia jest tak zwanym zabiegiem bardziej inwazyjnym. Pozwala ona przepłukać całe jelito grube, które ma od stu do nawet stu sześćdziesięciu, czy gdzie, niegdzie podają nawet dwustu metrów długości. Każdy jest inny, więc u każdego będzie to indywidualna długość. Jeśli chodzi o hydrokolonoterapię, efekty oraz przeciwwskazania, kochani, więc zajmę się akurat może tym. Poruszając temat w ogóle zabiegu hydrokolonoterapii, warto wspomnieć, że istnieje wiele oczywiście mitów odnośnie efektów wykonywania tego zabiegu. Jednym z nich jest stwierdzenie chociażby, jakoby, że niestrawione resztki pokarmu oraz zbite masy kałowe zalegają w jelicie grubym nawet przez wiele, wiele lat, uciskając nas, a nawet mm, przemieszczając inne narządy i blokując oczywiście <laughs> przyswajanie wartościowych, jakby to ująć, składników. Nie jest to jednak do końca prawda, ponieważ budowa anatomiczna oraz fizjologiczna jelita grubego nie pozwalają na zaleganie w nim treści przez bardzo długie lata. Po drugie, do podstawowych zadań jelita grubego jest, kochani, utrzymywanie właściwego składu drobnoustrojów, które pełnią wiele ważnych funkcji biologicznych. Między innymi dostarczają organizmowi energię niezbędną do prawidłowego funkcjonowania, co jest bardzo ważne, czy też do utrzymywania integralności, powiedziałabym, błony śluzowej waszego jelita, dzięki której jesteśmy chronieni przez wchłanianiem wszelkich niepożądanych substancji. Dlatego zdecydowanie lepiej, moi drodzy, zadbać o utrzymanie prawidłowego składu flory bakteryjnej jelita poprzez oczywiście właściwe odżywianie. A któż się w dzisiejszych czasach odżywia tak idealnie właściwie? No dobra, dobra. Troszeczkę się zagalopowałam. Mówi się, że zabieg jest polecany przez zwolenników medycyny naturalnej dla pacjentów cierpiących na przykład na choroby autoimmunologiczne skóry chociażby, takie jak łuszczyca zwyczajna oraz atopowe na przykład zapalenia skóry czy A Z S u dorosłych.
czy też na przykład niewydolność, jakieś różnego rodzaju alergiczne niewydolności, a także oczywiście grzybice. Niemniej jednak istnieje też wiele innych oczywiście sposobów na walkę z tymi dolegliwościami dermatologicznymi. Dlatego słuchajcie, każdorazowa decyzja o sposobie ich leczenia powinna być moim zdaniem skonsultowana z lekarzem, specjalistą. No ale nic. E, cóż jeszcze? Funkcjonuje również w internecie taki mit, że hydrokolonoterapia miałaby jakoby stanowić skuteczny sposób na odchudzanie. No cóż, długotrwałe stosowanie może doprowadzić do niebezpiecznych konsekwencji zdrowotnych i to miejcie to na uwadze, bowiem utrata masy ciała zaraz po zabiegu jest oczywiście, ale jest stanem tak zwanym oczywistym i normalnym, ale nie ma nic wspólnego ze zmniejszeniem ilości tkanki tłuszczowej w waszym organizmie. Po prostu wydalacie złogi, szkodliwe rzeczy, które w was zalegają, więc przez to po prostu jesteście tak jakby szczuplejsi, macie parę kilo, no żartobliwie mówiąc, mniej. Przeciwwskazaniami do wykonywania w ogóle zabiegu hydrokolonoterapii są przede wszystkim natomiast mm, niezaprzeczalnie choroba Leśniowskiego Crohna, kochani, przebyte różnego rodzaju zabiegi operacyjne, zapalenie okrężnicy przede wszystkim. Cóż jeszcze? Wszelakiego rodzaju schorzenia jelit, jeśli takowe macie, przy zespole jelita drażliwego I B S również. Nie należy jej wykonywać u osób z y, ostrą anemią, zaburzeniami krzepnięcia krwi, pacjentom chorującym na przykład na gruźlicę jelita, czy też kobietom w zaawansowanej ciąży. Zbite masy bowiem kałowe zdarzają się u osób psychicznie chorych, które zażywają duże ilości leków psychotropowych, nieobojętnych dla oczywiście motoryki okrężnicy i w takich jednak sytuacjach wymagana jest dokładna diagnostyka i leczenie przyczynowe, moi drodzy, a nie stosowanie metod mechanicznego płukania jelita, ponieważ hydrokolonoterapia jest właśnie metodą mechanicznego, inaczej mówiąc, płukania jelita, a z kolei inne metody, które możemy robić sami w domu, są to tak zwane metody, jakby to ująć, domowe, medycyny naturalnej, które również pozwalają przepłukać i wyczyścić to jelito z tych również złogów. No cóż.
Możecie przy okazji więc zapytać, czy takie jelito nie oczyszcza się samodzielnie. Otóż, gdyby jelito grube miało zdolność do samodzielnego, całkowitego, słuchajcie, oczyszczania, to w badaniach medycznych nie notowano by wzrostu zachorowań na zaparcia, nowotwory jelita grubego, alergie, problemy skórne czy też schorzenia autoimmunologiczne. No zastanówcie się, kochani. Problematyczne staje się również coraz bardziej zanieczyszczone powietrze, chemiczne jedzenie, stres, brak czasu na spokojne jedzenie i te czynniki sprawiają, że nasze jelito staje się bardziej obciążone, spowalnia, zaczyna źle po prostu pracować. Wagę problemu potwierdzają również badania wskazujące na coraz większy wzrost sprzedaży środków przeczyszczających, które no nie są najlepsze. Nie bez znaczenia jest również co roku zwiększona ilość operacji chirurgicznych z usunięciem wyrostka robaczkowego, pęcherzyka żółciowego czy przepuklin brzusznych. Więc kochani, tak to można powiedzieć. Czy, kochani, ten zabieg jest zabiegiem tak jakby, czy też po zabiegu na przykład może dojść do jakichś dolegliwości. Zabieg hydrokolonoterapii jest, słuchajcie, zabiegiem medycznym, co z definicji ma pomagać, a nie szkodzić. Do tej pory w piśmiennictwie medycznym nie odnotowano żadnych dolegliwości i powikłań po prawidłowo wykonanym zabiegu. Ważne jednak jest natomiast to, że aby udać się do gabinetu medycznego, należy poszukać, który gabinet jest, powiedzmy, no szczerze mówiąc, dobry i ma dobre opinie. Z certyfikatem urządzenia jeszcze przede wszystkim i, no, co najważniejsze, przeszkolonym personelem medycznym, gdzie wszystkie rzeczy użyte podczas zabiegu są oczywiście jałowe, jednorazowego użytku, bo to jest, kochani, ważne i na to zwróćcie uwagę. Daje to gwarancję wykonania usługi oczywiście na najwyższym poziomie i w czasie zabiegu pielęgniarka wykonuje H C T, czyli kontroluje ciśnienie przepływu wody w jelicie. Obserwuje wskazania mm, manometru właśnie na takim urządzeniu i przez cały czas trwania zabiegu jest z pacjentem w ciągłym z nim kontakcie, tak jakby, czyli z nim współpracuje. Nie ma zatem żadnego ryzyka związanego z przeprowadzeniem tej metody oczyszczania jelita grubego. No cóż, dolegliwości, jakie mogą wystąpić po zabiegu, obserwowane są u pięciu procent pacjentów, a należą do nich bóle głowy, nadmierne pocenie się, nieprzyjemny zapach, lekkie zmęczenie, chwilowa biegunka, bo to jest tak jakby dalsze oczyszczanie tak jakby waszych jelit ze złogów, Wszystko to związane jest z usuwaniem po prostu toksyn z Waszych jelit, co wpisuje się w fizjologię tego po prostu zabiegu. Pozostałe dziewięćdziesiąt pięć procent pacjentów już po pierwszym zabiegu dostrzega same korzyści, jak lekkość, zwiększenie energii, słuchajcie, poprawienie się perystaltyki jelit, spadek masy oczywiście ciała. Skuteczność tej metody polega na wielokrotnym, łagodnym wypłukiwaniu, słuchajcie, coraz głębiej położonych mas kałowych oraz na wspomaganiu usuwania złogów mm, profesjonalnie, tak jakby wykonywanym masażem jelita grubego i brzucha. Ja osobiście przechodziłam takie zabiegi i ja po nich czułam się generalnie dobrze, ale niestety mnie bolały jelita czy też brzuch przez kilka dni po takim zabiegu, więc dla mnie nie był to taki najmilszy zabieg. Generalnie mówiąc, sam zabieg jest ok, leży się w pozycji leżącej na łóżku, ma się włożoną taką rureczkę i wszystko po prostu z ciebie spływa do specjalnego pojemnika czy też do kanalizacji. I generalnie taki zabieg nie boi, nie boli, słuchajcie. Jest taki troszeczkę śmieszny, bo tak czasami się wydaje, że coś z ciebie może wylecieć gdzieś na boki, ale generalnie nic nigdzie nie wylatuje. To jest tylko takie dodatkowe uczucie, więc bezstresowo możecie się poddać takiemu zabiegowi. Niemniej jednak no, musicie się liczyć, że później może Was troszeczkę coś tam pobolewać lub nie, no każdy jest inny. Cóż jeszcze mogę dowiedzieć? Czy na przykład po takim zabiegu woda przenika aż do jelita cienkiego, na przykład zaburzając jego pracę? Słuchajcie, w wyniku serii w ogóle takich zabiegów woda ostatecznie dociera do najdalszych zakątków jelita grubego, obmywając w ogóle takie okolice jelita ślepego i zastawki kątniczo-krętniczej, łączącej właśnie to jelito grube z tym jelitem cienkim. Anatomiczna w ogóle taka konstrukcja tej zastawki jest taka, że przepuszcza ona treść pokarmową tylko w jednym kierunku, co uniemożliwia cofanie się w ogóle treści z jelita grubego do jelita cienkiego. Nie istnieje więc jakiekolwiek zagrożenie przedostanie się w ogóle tej wody z jelita grubego do jelita cienkiego, więc nie musicie się stresować. Jeśli chodzi o ilość zabiegów, bo to na pewno ktoś z Was o to może zapytać. Ilość zabiegów, jaką należy, słuchajcie, wykonać, jest zupełnie indywidualna dla każdego. Jeśli pacjent na przykład chce oczyścić całe jelito grube, to należy wykonać serię trzech zabiegów w odstępach między zabiegami maksymalnie siedem dni.
Jelito grube dorosłego człowieka ma około, przyjmijmy, sto pięćdziesiąt centymetrów i składa się z trzech, kochani, części. I w czasie jednej sesji hydrokolonoterapii trwającej około czterdziestu pięciu do sześćdziesięciu minut jesteśmy w stanie oczyścić tylko jedną część jelita. Stąd pacjenci najczęściej wybierają pakiet, y, trzech zabiegów, żeby po prostu oczyścić całość. Jest to ilość, słuchajcie, wystarczająca dla przeciętnego człowieka czy też pacjenta, który nie cierpi na zbyt duże zaparcia. Pacjenci z problemem dużych zaparć, na przykład hmm, samodzielne, e, wypróżnianie raz na dwa tygodnie lub dłużej, bardzo często zaczynają oczyszczać się dopiero na drugim, trzecim zabiegu, co kwalifikuje ich do zrobienia niestety, powiedziałabym, większej ilości tego typu zabiegów niż trzy. To tylko tak, abyście wiedzieli. Cóż jeszcze? Czy taki zabieg na przykład zaburza Waszą florę jelitową? Nie istnieje, przynajmniej ja nie wiem, żadne doniesienie mówiące o tym, że hydrokolonoterapia wywołuje jakieś zaburzenia równowagi mikroflory jelitowej. Zabieg ten pozwala usunąć z jelita toksyczne złody, złogi, słuchajcie, stwarzając warunki do odbudowy, powiedziałabym właśnie, korzystnej flory jelitowej. I najczęściej po zabiegu podaje się pacjentom doustne probiotyki, zalecając dietę oczywiście bogatą w substancje probiotyczne. I w wyniku przeprowadzenia takich serii zabiegów hydrokolonoterapii przywraca się u pacjentów prawidłową równowagę właśnie mikrobiologiczną jelita grubego. Czyli podsumowując, kochani, jednym słowem, jeśli chcecie się udać na takie zabiegi, przygotujcie się na ich serię z odpowiednim oczywiście oczekiwaniem na zabieg, więc minimum siedem dni do dwóch tygodni przerwy. Ja radziłabym co najmniej dwa trzy tygodnie zrobić przerwy, ponieważ te jelita się ułożą, będziecie się lepiej czuli. Ja robiłam co dwa tygodnie i naprawdę w podbrzuszu, w jelitach czułam jakiś tam ból po takim zabiegu. Niemniej jednak generalnie on był bezbolesny, więc tutaj nie chcę Was przestraszyć. Dlatego wydaje mi się, że siedem dni jest to troszeczkę za mało. Ja bym wolała zrobić kolejny zabieg po co najmniej czternastu dniach. Wy zdecydujecie sami, jak, y, po prostu uważacie. Ja tylko opowiadam tak, jak ja się czułam po tym zabiegu. Y, no cóż, wykonałam trzy takie zabiegi i naprawdę czułam się szczuplejsza, to jest fakt, no bo wypłynęło ze mnie dużo toksyn, dużo tych kałowych złogów, y, które zalegały moje jelita, więc oczyściłam te jelita.
Czułam się generalnie dobrze, taka, taka naprawdę lekka. Jest to taki zabieg bezbolesny, niemniej jednak taki trochę śmieszny, ponieważ jak się leży w podłączeniu z tą rurką, to się czuje, jak ta woda tak śmiesznie przepływa. Jest to takie, powiedziałabym, śmieszne uczucie, takie wcale nie najfajniejsze. No, może to tak z mojego doświadczenia. Niemniej jednak gorąco polecam spróbować, każdy jest inny, a na pewno przyda się oczyścić Wasze jelita, ponieważ jak to mówią, wszystko zaczyna się od jelit. Więc kochani, dbajcie o jelita, stosujcie probiotyki, a na pewno zachowacie dobrą florę bakteryjną w Waszych jelitach. Do usłyszenia. Dziękuję ślicznie za wysłuchanie całej serii wszystkich odcinków. Trzymajcie się. Mam nadzieję, że w jakimś stopniu Wam pomogłam i macie znacznie więcej wiedzy teraz na ten temat. Cześć, papa, do usłyszenia.